Cześć, witam w kolejnym odcinku z Rainbow Six Siege, który to jest odcinek ze sto szósty już? Tu mam na dwa T do odblokowania, jeszcze trzy i koniec tego sezonu, a ten sezon trwa jeszcze trzydzieści osiem dni. Szafka. A to jest to, co teraz odblokowałem. Nie jest to brzydkie. Ale nie wiem, czy nie mam ładniejszego. Malowania broni. No, wszystko osobno jest? To nie jest? Nie, to nie jest do tego. No to pamiętam, było fajne, bo to jeszcze wtedy było mało skinów, ciężko się dostawało te wszystkie rzeczy. Jeszcze chyba pakietów nie było. Też nie pamiętam. I takie wow, i to jeszcze do postaci, którą się nie grało za wiele. A tak, może Maverickiem w końcu zagram. No, poleciały znowu bany za negatywne zachowanie. <clears throat> Tylko gdzie ja bym zagrał tym Maverickiem? Tu by był, tu by się dobrze sprawdził. W konsultacie chyba nie. Konsulacie. Zrób odcinek ze starego Siege. A jak zagrać w starego? Co to znaczy w ogóle? Mam na YouTubie e, jakiś top play mój z przed kilku, kilku lat. Trzeba mieć starą wersję. Nie wiem, czy to dobrze, że Muta na początek banujemy. Co my w ogóle gramy? Outback. To nie pamiętam, co tam jest u góry. Jak tam pójść. Szkoda, że nie ma przekroju mapy. E, e, tutaj jest... Nie. Nie pamiętam, jak tam się idzie. Dlatego pójdę Kali. Albo może kogoś bardziej użytecznego wezmę. Do Kebi. Jakie rangi mamy? Same brązy u nas, a u nich brązy i miedzie.
We need to locate a bomb.
Na pewno gdzieś u góry, ale nie pamiętam, jak na tej mapie są rozstawione te bomby. Czy ja jestem w pomieszczeniu z bombą?
Be advised your drone has located a bomb.
Okej, znalazłem. Moje punkty! Oj, już skakałem, żeby mnie nie trafił. No dobra, ale teraz widzę, gdzie oni są, więc mogę się lepiej ustawić. I to jest chyba dobre miejsce dla Kali.
Ten seconds to go. Five seconds before insertion.
Oj, już sobie nie pooglądam.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Gdzie tu jest kamera? Wykryto na zewnątrz. A to tam chyba bardziej. Trochę się cykam teraz tu być.
Claymore mine is ready.
Nie widzę. A, tu jest kamera. Tutaj ona wychodziła? To co wykryto?
Ready for level!
Dobra, kamery już nie ma. Żeby mnie nie skasowała też. Trochę tak tu niebezpiecznie. Jak tu jest otwarte.
One op four remaining.
No w sumie mam drona.
Deploying drone.
A, tu jest mój.
Gonna reload.
Przeładuj. I pojeżdżę dronem trochę. Jager im został.
Online and active.
Tylko gdzie on jest?
Będzie szedł tędy? Nie, to mój. A, czyli dobrze myślałem.
Op four eliminated.
Nic nie zrobiłem w tej rundzie. Tylko się pokazałem na ostatnim ujęciu. Walkirię chodźcie, zbanujemy, chłopaki. Chłopacy. Teraz pójdą pralnie. Tak? Bo to, czy to tutaj była pralnia? Mm. Nie wiem, kim iść. Może tą do Kebi? Najwyżej zmienię, jak zobaczę, gdzie oni są i jak się mapa układa od wewnątrz. zero, zero, zero.
Need to use your drone to locate a bomb.
Coś czuję, że to może być znowu szybki mecz jak poprzedni. Może w końcu dobrą passę mam.
Your drone has found a bomb.
Pralnia. Zobaczmy, gdzie to jest. O, od tej strony jakbym poszedł tą Kali. Nie? Tutaj pewnie okno. Na ten pokój. I byłoby spoko.
Ten seconds. Five seconds to go. Proceed to bomb's location and defuse it.
Tylko gdzie to było to okno? Tu? Ja już nie mogę mapy zobaczyć. Dobra, idę po prostu. A gdzie tutaj kamera jest z tej strony? A bo oni poszli to samo miejsce chyba, tak? Jak to zrobić, żeby oni to nie widzieli tych moich min? Niech się boją. A opuścił grę od nich ktoś.
Reload!
A swojego zabił. Gdzie ja jestem?
You must recover the defuser.
Tam. O rany, jak pocisnęli nas. Tu jest zamknięte. Tu jest kamera. Zniszczę jedno i drugie? Tak. Kurde. O kurde, jak on mnie trafił?
One friendly operator remaining.
Jak już byłem za schowany. Dziwne to było, że trafił tego heada. Mogłem jednak do Kebi pójść. Byłoby mi trochę łatwiej. Zobaczmy, jak on gra, bo i tak na tych kamerach nic się nie dzieje. czterdzieści sekund ma. Szybko zginęliśmy wszyscy. Oj.
We have been eliminated.
Hmm. Co go ogłuszyło, Lesiona? A może Zofia ma coś ogłuszającego? Lesiona ja bym się pozbył. Majstero? Lepiej? Hmm, hmm, hmm. Coś kimś innym teraz pójdę. Ten Zofią dalej. To ja pójdę do Kebi jednak. Termit, Capitano. Zofia do Kebi i Ru, Ruora. Zgłoś. Oszustwo.
Need to use your drone to locate a bomb.
Wyjście to jest oszustwo. Bo zadeklarował się, że będzie grał i oszukał, bo nie gra.
Your drone has found a bomb.
<coughs> Okej, od tej strony... Kawejrę mają.
Nie wiem, na którą stronę ustawić tę kamerę.
Ten seconds before insertion.
Chyba na tą lepiej.
Five seconds before insertion. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
No tu mamy jednego. Nie widział mnie.
Deploying a drone.
O kurde. <laughs> Ale asysta zaliczona. Puszczę to i wchodzę.
Launching code.
Telefon. Zobaczę, jak działa ten telefon. Nigdy jeszcze go nie używałem. Zhakuj. Może ich kamery będę widział?
Now we're watching you.
Czemu zniszczony gadżet drużynowy? Czemu tak poginęli nasi? Plecy. O cholera. Kurde, no i dobiła mnie. Czemu mi nie pomogliście, chłopaki?
Op four last stop standing.
Zniszczyli swoją kamerę. Ale widzę cię tutaj, koleżko. Jest jeden na jednego. Nie, dwóch na jednego.
Defuser is online and active.
No, ja nie będę mu spamował, to będzie odwracało mu uwagę. Nie mogę tam oznaczyć tak daleko, ale zaraz tu wyjdzie. O, jedynką jestem. A na samym końcu. Widzicie go, chłopaki. Macie przewagę. O, serio?
One friendly operator remaining.
Ale chyba nie zdąży. Nawet jak zabije kapitano, to nie zdąży rozplantować. Ale nie zabije kapitano. Bo kapitano zagrał jak kapitano.
Op four eliminated.
Czyli kapitalnie. <laughs> Ale wstyd moje staty w tym meczu.
Mm-mm. Nie wiem kogo zbanować, do Kebi może, albo Blackbirda. Jak nam wyważą, no to i tak nam różnicy nie zrobi, bo i tak jest ogromna przestrzeń tutaj do osłonięcia. A może Mozim pójdę? Dawno nie grałem Mozim. Albo Caveirą. Albo Aruni. Pójdę Aruni. U, pułapkowi. To, a, myślałem, że jeszcze Thorn, trzecia pułapka. Ale ta Hanka spoko jest. Ten nowy Tachanka to jedna z moich ulubionych postaci.
Protect the bombs.
Fajna ta piącha. Mm-mm. Źle ustawili to. Ustaw porządnie. I co, będzie działało to moje na tym?
Be advised, a bomb location has been compromised.
Będzie działało. Oj, a to dobra, bo myślałem, że to Moziego, a to Miut był.
Laser gate deployed.
Ten seconds to insertion. Five seconds.
Nie wiem, gdzie jeszcze wzmocnić. Tutaj może, co?
Op four has located a bomb.
Laser gate in place.
Be ready for hostile action.
Wiem, że to nie jest idealna kamera, ale...
Wall reinforced!
Nie wiem, czy to dobry pomysł. Chyba to zamuruję. Już ich gdzieś słychać. No, powzmacniam sobie więcej. Pięciu na trzech już jest. To on otworzył. A pakę tam mają chyba. Gdzie ona była? Za oknem?
Loading new magazine.
Czy tam, czy tym?
Oni się poddali chyba. Bo nic tu się totalnie nie dzieje. Tu zamknięte całkiem. Gdzieś kogoś słyszę, ale nie wiem, czy to nie ten, czy nie mój, tylko... No to chyba moich słyszę. A tu są schody. Gdzie oni są? Uuu, już wiem, gdzie oni są.
fifteen seconds. ten seconds to go. One op four remaining.
Przegrali.
Time limit reached.
Nie wiem nawet. A strzelał tutaj do bomby. Punkt meczowy. Zbanujmy im Strikera. Dawajcie Strikera, strolujemy. Oni i tak we czwórkę grają, to... Hmm. Pokój imprezowy i kim pójść? Mirką może? Albo Alibi? Mirką chyba pójdę. Albo... Oj, nie trafiłem. Caveirę. Caveira jest spoko. Assassin Jacob wziął Aruni.
Secure the bombs.
Co tutaj świeciło na czerwono? Kropka jakaś.
Be advised, a bomb location has been compromised.
Może mnie nie znajdą.
Ten seconds.
Fajne, podobają mi się bardzo, nie wiem, już pewnie mówiłem to na którymś odcinku, te lodowe bronie mi się bardzo podobają.
Down to five seconds.
Z pakietów mi wypadają, wypadły kilka.
Op four has located a bomb.
Tarcze nawet do tego mam. Do Fuse'a. Szkoda, że się nie da tu wejść i się skampić, schować. Wyłączę wiatrak. To będę lepiej słyszał, co się dzieje w grze. Może bym też podgłośnił trochę dźwięk. A, mam na sto procent. Wejdzie. O ile dronem nie wjechał. Zdążę?
Where's the rest of you? One down.
One Op four remaining.
A, ostatni jest tam.
Op four eliminated.
<laughs> No, wygrałem tę rundę.
Successful.
Ale ile punkt? A, automatycznie jej wstało. Od postawienia tego. Wygrałem. Jedyny kill, ale chyba najważniejszy. <laughs> Pochwalcie mnie w komentarzach. <laughs> I zostawcie subika, będzie mi miło. I nawet jestem trzeci, mimo że mam jednego killa tylko. O, dostałem. Dziękuję. I kto tam grał? Kapkan i Aruni. Dajcie mi więcej. Dobra, podsumowanie jeszcze, co tutaj dostanę. O, jest pakiet, to jeszcze opening zrobię. Mm, szafka. Pakiet i coś legendarnego poproszę, coś legendarnego. O, coś niebieskiego. O, z tych X-ów, te nowe, ten nowy zestaw. Do Deimosa, do Deimosa nie miałem żadnego skina. Więc może być, nie najgorszy. Traf. O rany, ile tutaj tego jest. Jak stąd wyjść? Tutaj. O, to najszybciej. Dobra, dziękuję za ten odcinek i zapraszam do następnego, który już... I zapraszam do następnego, który już wyjechał na środku ekranu. Mi się zlały słowa. Yy, na razie, cześć, pa!